Że ja tego dożyłem, proszę państwa. Leszek Miller na naszych oczach pouczał Kraśkę, że można rozmawiać z Kaczyńskim w ważnych sprawach państwowych. Kraśko z niedowierzaniem wpatrywał się w swego guru, gwaranta ciągłości PRL-u i trwałości jego posady w telewizorze. <coughs> Był w wyraźnym kłopocie. Nie mógł pojąć, że Kaczyński z Millerem, mogąc się różnić poglądami na dziesiątki spraw, ideologię, ontologię, metafizykę, gimnastykę, w jednej sprawie właśnie uczciwości wyborów mogą mieć podobne zdanie. Trzeba przyznać, że potrzeba uczciwości dopadła Millera w dojrzałym wieku, ale jednak pod wpływem klęski SLD czegoś się nauczył. Kraśko nie jest w stanie nauczyć się niczego. Podobny szok zaliczyła Miss Kropki, Olejnik. Jak mówią na mieście, Olejnik pierwszego tłoczenia. Kiedy Miller zaatakował ją bezczelnym pytaniem, po co pani opowiada rzeczy, w które nawet pani nie wierzy? Ma pani takie okresy, kiedy można odnieść wrażenie, że jest pani zapisana do Platformy Obywatelskiej. No to tak ją ugodził. Proszę państwa, w miękkie podbrzusze. A tak między nami, Monisia, gdzie jesteś aktualnie zapisana? Czy nie do PSL-u przypadkiem? Natomiast ja w domowym zaciszu dostałem kolki ze śmiechu, kiedy usłyszałem kwestię Millera jak z antycznej tragedii. Serce demokracji zostało przekłute sztyletem. Czekamy w napięciu na ujawnienie, co to był za sztylet i czyja zdradziecka ręka zadała ten cios demokracji. Miller, idź na całość. Sojusz lewych demokratów broni demokracji. Czy to nie brzmi zabawnie, proszę państwa? W kabarecie od paru lat śpiewam piosenkę o historycznych sierpniach, w których o przyszłość Polski walczyli praojcowie, starsi bracia, rówieśnicy. Na zakończenie dopowiadam, że mamy łatwiejszą sytuację, bo nie musimy zdobywać wolności walką zbrojną, strajkami, podziemną opozycją, możemy kartką wyborczą. Do niedawna pielęgnowałem tę myśl, że chociaż Polska moich marzeń jest odległa, to jednak w jakichś kolejnych wyborach naród się otrząśnie i wybierze mądrych, uczciwych ludzi. Teraz zwątpiłem, wydaje mi się, że pod rządami ekipy Tuska, Olejnik, Lisa, Kopacz, Komorowskiego już nigdy wolnych wyborów w Polsce nie będzie demokratycznych, zawsze będą fałszerstwa. Tak się rozkręcili, że nie będzie ich łatwo zatrzymać. Proszę Państwa, no trzeba to brać pod uwagę. Trwająca przez tydzień walka PKW z rezultatem wyborów przyniosła pożądany przez władzę wynik. Codziennie od 16 listopada PSL-owi przybywało punktów, a PiS-owi ubywało.
I codziennie pojawiały się dziesiątki przykładów totalnego chaosu, bałaganu, niechlujstwa, a to się worek rozerwał, a to furgonetka przepadła, magazynier miał kaca, komisja zapomniała klucza, sprzątaczka wyrzuciła papiery na śmietnik, serwer się upił, system się przewalił. Bo w powszechnym bajzlu łatwiej ukryć oszustwa i szukać usprawiedliwienia dla fałszerzy. Dobrze się stało, że ktoś przypomniał przypadek województwa mazowieckiego z poprzednich wyborów samorządowych, kiedy to oczywista zmowa komisji wyborczych spowodowała rażący wzrost głosów nieważnych. Ówczesne protesty przyzwoitych ludzi nie wywarły jednak wrażenia na tych samych leśnych dziadkach, którzy teraz znowu popisali się swoim dziadostwem. A sędziowie jak zawsze orzekli, że fałszerstwo nie miało wpływu na elekcję. To jest, proszę Państwa, strasznie smutne. Jakie świnie decydują o polskiej demokracji. Słowa świnie używam w znaczeniu literackim za Orwellem. Poza tym, od kiedy minister Bartoszewski zezwolił całym swoim autorytetem na stosowanie pojęcia bydło, również inną trzodę można przywoływać do opisu rzeczywistości. To jest ten sam folwark wyborczy. W każdym razie, gdyby 4 lata temu ukarano przestępców z Mazowsza, ponownie przeprowadzono wybory, obecnie nie poczynaliby sobie tak śmiało i tak swawolnie. No, chociaż kto ich tam wie, po kursach w Moskwie wszystko jest możliwe. Niedawno, proszę Państwa, pouczaliśmy Ukraińców, jak się robi demokrację. Teraz poprośmy, by oni nauczyli Polaków, jak się robi Majdan Niepodległości, bo zdaje się, że bez walki i buntu do tej demokracji już nie wrócimy. Przytoczę dla podsumowania powyższych uwag przejmującą wypowiedź z internetu powstaniec warszawski, Gryf z Parasola, obecnie 92-letni generał Brochwicz Lewiński na swoim profilu Facebook napisał tak. Myślę o tym, czy to jest ten sam mój kraj, w którym się urodziłem. Myślę o moich kolegach poległych i wstyd mi. Myślę o tym, jak bardzo pragnęliśmy wolnej Polski. Każdy był gotów dać głowę za nią i wielu dało. Dzisiaj widzę ją sponiewieraną, ośmieszoną, jak jakąś ulicznicę, którą każdy może znieważać. Gdzie są Polacy? Panie Boże.